Ho, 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 z tej strony Mikołaj. To jest mój wierny renifer i dzisiaj mamy szóstego grudnia i ponownie jak rok temu sprawdzimy, czy pasażerowie byli grzeczni w tym roku. No i okej, teraz pewnie się zastanawiacie, dlaczego Princessa, a nie nowa Toyota. Wyszły takie problemy, o których nie wiedziałam, że wyjdą. Miałam dylemat z rejestracją. Pomogliście mi wybrać, ale no jakby też się cieszę, bo jest fajna, bardzo mi się podoba. Chciałam albo K jeden F trzy, bo to jest Kraków, albo G zero F trzy, ponieważ G zero jak go, let's go, let's go, <laughs> no nie, no to, no i wyszło, że go. Wam się też spodobało go. No i super fantastycznie, ale okazało się, że w związku, że pierwsza litera to jest G, to trzeba wszystkie sprawy załatwiać w Gdańsku. No na szczęście nie muszę tam jechać specjalnie, uda się to ogarnąć pocztą, no ale wiecie, to nie jest tak, że ja sobie odbieram autko z salonu i sobie mogę od razu już je tam pod taksóweczkę podpiąć i jeździć, ale trzeba zrobić kilka rzeczy, mianowicie wbić pieczątkę taksi w dowód. No i jeszcze w związku z tym, że ja przerobiłam e, to auto na L P G, no to jeszcze trzeba to L P G wbić e, w ten dowód. To też musi wyjść zgoda z leasingu, ale powiedzmy, że Bartek z R S Finanse mi pomógł i w zasadzie to ja tylko powiedziałam, co chcę, on dobra, dobra, no i już to było ogarnięte, nic nie musiałam z tym robić. No ale tutaj trzeba posłać kuriera z papierami, kurier już poszedł i no i czekamy. Odpalamy. <laughs> Tutaj jakiś artystyczny nieład. Tutaj się świeci, ale będzie to widać pewnie trochę, jak będzie ciemniej. Tu jest choineczka. Chciałam ją dać tutaj, gdzie są tipsy, ale niestety nie przyczepiła się, nie chciała się przyczepić. I jeszcze tutaj mamy też, też świecidełka. Leci pierwszy kursik.
Udaj się do miejsca odbioru, osiedle Dywizjonu trzy, zero, trzy, dwa, zero.
Lecimy po pana Norberta. Koleżanka mi wczoraj robiła keratynowe prostowanie włosów. To jest fryzjerskie odkrycie mojego życia. No ja jestem bardzo zadowolona. Lubię właśnie proste, gładkie włosy i tak dalej. Aczkolwiek przez pierwszy tydzień, dwa wygląda się trochę jak mop. Ma się te włosy takie, wiecie, tłuste i tak dalej. Na szczęście mam czopkę Mikołaja, więc, więc mogę to zatuszować. Ho, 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 dzień dobry. Czy pan był grzeczny w tym roku?
Słucham?
Czy pan był grzeczny w tym roku?
Oj, byłem.
To proszę, cukierek na Mikołajki.
Dziękuję bardzo. A się pani przygotowała?
<laughs> No. Dzisiaj pan Norbert dostarczony, ucieszony. Lecimy po następne. I tutaj za ten kursik zgarnęłam niecałe szesnaście złotych. Złapałam kurs. Oho, ho, dobra. Co prawda na Dąbską mam trochę kawałek, ale i tak mi nic nie leci bliżej. W ogóle jest taka pustka, więc jadę.
Dobra, tu mi każe skręcać w prawo, ale ja sobie zawrócę pod Browar Lubicz, tak to się chyba nazywa. Zobaczymy, czy intuicja mi dobrze podpowiada i będzie szybciej. Zawracamy. Znaczy niby tu wjeżdżamy. O, Mikołaj tam drugi. <laughs> Czy, no w sumie nie jest, nie był to interes życia, ale okej. O, co to tu jedzie? Chyba jakaś ważna osoba. A dwa Toyota pokoju tam była między tymi samochodami, jakieś Volvo. Dobra, mam kurs z panem Jasminem, nie wiem, czy tu to widać. Jedziemy po niego. Dzień dobry.
Hello.
Hello. Okay, my English isn't very good, but it's for you.
Thank you very much.
Sweet.
Thank you.
It's uh, Santa Days?
Santa Days, yes, yes, yes.
Yeah, Santa Days, okay.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Płacili niecałe osiemnaście złotych. Jesteśmy pod fabryką Schindlera, znaczy muzeum to sztuki współczesnej, chyba zamknięte, chyba kolejka. Ha, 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 ha. I ja się zastanawiałam, kurczę, do Orzo bym pojechała, może mnie wpuszczą do toalety, raczej mnie wpuszczają, aczkolwiek nie wiem, czy jest o tej godzinie otwarte, bo jest prawie jedenasta. A, tak mi głupio w stroju Mikołaja tam wejść, no ale dobra. Dobra, biorę Was ze sobą w tą podróż, ale chyba tam nic nie widzę. Dobra. Czy Orzo jest otwarte? Kurde, nie. No lipa trochę. A tak wygląda mój reniferek. Mi, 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 mi. Słodziaczek. <laughs> Hello, byliście grzeczni w tym roku?
Sorry?
A, okej. Sweets for you, for Santa.
Oh, no, it's okay, thank you.
No?
Uh, it's all right. No, thank you so
No, you're okay.
Ah, okay.
much. Thank you, though. Thank you. Are you a taxi?
Bye. Huh?
Are you a taxi?
Yes.
How much do you charge from the Hotel Wispansky to the airport?
Uh, one hundred złotych.
one hundred, is that what it is?
Mm-hmm. If you want, I give you.
one hundred. A card.
Yes. You can, you can, uh, or uh, write S M S.
Fantastic. Phone you. Or a charge to a message.
Yes, S M S or WhatsApp.
Oh, perfect. Thank you so much.
Thank you.
It's early morning,
It's early morning. It would be like, it would be like half past six in the morning.
Uh, uh, tomorrow?
Uh, Friday.
Friday.
Friday, okay.
Okay, thank you.
Thank you, bye. Rewelacja. Zapytałam się Państwu, czy chcą cukierka, bo widziałam, że mi machali. Tylko, no kurde, wstyd się przyznać, mój angielski to porażka. I ja, ja sobie tak obiecuję, ja zawsze byłam dobra z matmy, ale z angielskiego to totalnie nie. I obiecuję sobie, że, że się za to wezmę. Już nawet nie chodzi o to, żeby jakoś perfekt gadać, tylko ten turystyczny, turystyczny angielski. Um, no bo to rozmowy są takie dość schematyczne i tak dalej, aczkolwiek no No zawsze się zawodzę. No mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok będzie dla mnie rewolucyjny i się ogarnę za ten English, no ale w każdym razie, no to co, no zrozumiałam, wy pewnie też, że tutaj pani chciała kurs na lotnisko w piątek, dam jej wizytówkę, może będzie dzwonić, może będę mieć kurs na lotnisko, no mega. Nowohucka, no niestety trochę mam za daleko, znaczy trzy przecinek trzy kilometra, nie ma tragedii, ale chcę najpierw skorzystać z toalety. Tu cukierasek dla pani, ho, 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 na Mikołajki.
Dzięki piękne.
No i dziękuję za toaletę. Oj, mimo że nic nie płaciłam.
Spoko, jest okej.
Jest... Dobra, dzięki. Przepraszam, cukiereczek dla pana, wesołych Mikołajek.
Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję.
Miejmy nadzieję. Zakładam czapkę. Czekam na kurs. W sumie to miałam cały czas włączoną aplikację i mam nadzieję, że nic mi nie leciał, żaden kurs i dopiero wszystkie kursy polecą mi teraz. No i co tu robić? Wiem, zjem kanapkę. Ostatnio w tym samym miejscu jadłam kanapkę. Stawka jedzeniowa, must have. Słuchajcie, mam dzisiaj nie kanapkę, mam dzisiaj bułkę na bogato. Oczywiście pokrywka jest posmarowana masełkiem. Mam taką super pastę z mięska, którą zrobiła mamusia mojego narzeczonego. Bardzo dobra. Ale przepisu niestety nie zdradzę, bo nie znam. Dobra, no to jak ktoś je, to smacznego. Okej, pan Kamil jest na Stoczniowców, więc muszę tu zrobić takiego zawijasa niestety. Ale okej. Takie życie. A nie, czekajcie. Czekajcie, dobra, przepraszam, przecież tutaj można jechać Dekerta tyłem, że też ja na to od razu nie wpadłam. Dobra, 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 to mi się skróciło o kilometr. Ekstra. Hej, pingwiny. Nie jedz orzechów, bo od nich masz nudności, a drobny krok pingwina dostarcza ci radości. Nie pamiętam, gdzie ja w ogóle jechałam. <clears throat> Przepraszam, nie pamiętam, gdzie ja w ogóle ten kurs klepnęłam. Wiem, że koszt, y, tam z V A T-em wyszło na aplikacji dwadzieścia osiem złotych, więc pewnie, pewnie będzie daleko. Mam nadzieję, że nie do jakiejś Wieliczki czy coś, tylko po prostu po Krakowie. Ho, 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 trzeci kurs. Jedź tą Karoliną, jedź tą Karoliną. Pan Kamil na mnie czeka. Ej, ale kierunkowskaz, misiu. Mogłeś też jechać w lewo i prosto. Dlaczego pan nie włącza kierunkowskazów? A co to kogo obchodzi, gdzie jadę? O, dobra. To już jest okej. Przepraszam, a panie były grzeczne w tym roku? To proszę cukierasa. Bo... <laughs>
Dzięki śliczne. Miłego dnia.
Dziękuję nawzajem.
Au, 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 au. Princessa ma w ogóle zawieszenie do wymiany. Zanim ją puszczę dalej, ona dalej będzie moim autem takim na saporcie bardziej. Prawdopodobnie. Ale tutaj jak już Karol, Corolla, Corolla Karolina Tojka, Gołewczy wyjedzie już na taksówę, no to będzie trzeba tutaj w Princesce porobić właśnie jakieś zawieszenia, jakieś różne tam, no po prostu ją dopieścić. Niemniej jednak po tym, ile ja na tym aucie jeżdżę i tak dalej, no to jak najbardziej nie narzekam, na, należy jej się, bo to są takie części bardziej eksploatacyjne. I to chyba tutaj będzie. Chyba, e, a może tu? Kurde, nie wiem, prawo, lewo. Wybieram tu. Dzień dobry! Ogrodzenia tymczasowe to tu czy po drugiej stronie?
Ogrodzenia, tylko o tam jest, o, widzi pani to pa kamerę, tam widać.
Tak.
Bo
Czyli po drugiej stronie płotu. Aha, dobra. A był pan grzeczny w tym roku?
czy w tym roku byłem?
Grzeczny.
A kurczę.
Cukierasek na Mikołaja.
Proszę panią, cukier mam, dziękuję.
No dobra, to wesołych. Mogę tak powiedzieć? Wesołych świąt? Bo nie muszę uważać, bo renifer ma coś takiego, te rogi renifera, że trzeba... O, źle tu wjechałam. Kurde. Okej. Dobra, już mi pan tutaj machnął, że, że, że to on, tylko muszę objechać. Okej, okej. No, z reniferem trzeba tak uważać, bo on jest przycze... Rog, rogi renifera, rogi, proszę, są przyczaśnięte przez szybę. No i w momencie, kiedy ja ją uchylam, no to jak uchylę, zapomnę i pojadę, to pamiętam w tamtym roku, że one mi spadały parę razy. Musiałam właśnie kup- zamawiać nowe. Więc tutaj już tak staram się o tym pamiętać, ale wiecie, czasami, czasami mimo wszystko to i tak się zapomina. Dzień dobry. Cześć. <laughs>
Tematycznie, akurat jedziemy na Wigilię firmową, także <laughs> idealnie.
Tak. O, idealnie. Poradzisz sobie oczy, pomóc, okej.
Tak. Spoko, spoko, damy radę.
To się wcześniej zaczyna dosyć.
No tak, no trzeba wcześniej zacząć. Oj, przepraszam.
Albo organi... Nie, spoko, ja to ogarnę, luz. To organizatorami jesteście. Dzień dobry, ho, ho.
O, jak pięknie!
Czekajcie, tylko to sobie wrzucę.
<laughs> Spoko.
Yy, zamknę bramę i już.
Dobra, na luziku.
No proszę, jak klimatycznie.
<laughs> No, ja tak lubię co roku, już drugi rok.
Ja właśnie miałam dzisiaj sobie wziąć y, też tę, y, tą opaskę z tymi świątecznymi, ale kurde, coś się do Warszawy idę, nie będę wiochy robić, ale tak teraz mi kolega uświadomił, że przecież w Warszawie to już wszystko widzieli.
Porami, no. <laughs> No. Dobra, to jeszcze zapytam, czy byliście grzeczni w tym roku?
E, nie, <laughs> nie, zdecydowanie nie.
Nie, no nie. Dobra, byliśmy.
No to dobra, no to okej.
Byliśmy tak, byliśmy grzeczni.
Z przymknięciem oka trochę, proszę sobie wziąć cukierasku.
Jezu, lubię to.
Ale super.
Dziękuję.
O, mieszanka krakowska.
Ja mam zolę.
Dzięki.
Dobra, i na dworzec.
Mhm.
Mhm.
Ok.
Prosto na dworzec jedziemy.
Dobra, dobra.
Też.
Też, no.
Ale nie mogłam sobie tam jechać, ale mi się nie zaktualizowało.
Spoko, mamy czas, także dojedziemy o dobrej godzinie.
Bardzo przyjemnie się tutaj jeździ.
Dokładnie.
<laughs> Możemy po...
Możemy tak do Warszawy jechać.
Właśnie, nie wybiera się przypadkiem pani do Warszawy.
No właśnie nie miałam wczoraj, ale jednak nie. Chociaż nie wykluczam, żeby po, w przyszłym roku zrobić tournée ogólnopolskie i właśnie po takich Wrocławiach, Warszawach czy coś.
Aha, okej.
Ale zobaczymy, zobaczymy. Okej, ja za ten kursik zgarnęłam dwadzieścia sześć ziko i super kwota mi wyszła, ale okazało się, że tutaj osiem trzydzieści było za rezerwację i to była czasówka, a ja nie wiedziałam totalnie, mi poleciał jak normalny kurs. Ale tak dojechałam, że było idealnie na czas, więc fajnie. I co, ja wylądowałam tutaj na Kiss and Ride'zie przy, przy dworcu. Jadę, no nie widzę tutaj szansy na jakiś fajny kurs, bo tu pewnie jest bardzo dużo Uberów, więc jadę przed siebie. Tylko gdzie tu jechać? Chociaż w sumie Galeria Krakowska to może być okej, ale że ja nie mam greenów, srinów i w ogóle komfortów, to, no to raczej nie jestem ostatnia w tym łańcuchu pokarmowym. Wjeżdżam sobie w Rakowicką. No i tutaj można sobie dojechać do Rakowickiej na spokojnie. Kiedyś tutaj długo bardzo była zamknięta ta droga i trzeba było tak objeżdżać naokoło i w ogóle. Ja mam wielosezonówki na Princesie. Ale nie powiem, żebym jakoś się gorzej z tym czuła. No zobaczymy, no bo na przykład teraz w weekend nie wyjechałam, co były takie śniegi mega. Eee, więc tak szczerze mówiąc, to była idealna okazja, żeby to przetestować, ale wybrałam Wigilię z przyjaciółmi, imprezkę, więc, więc nie przetestowałam, ale myślę, że nie wiem, czy w sumie jeszcze będzie okazja. Dobra, gdzieś sobie tu przycupnę, chyba że sobie przy cmentarzu rakowickim stanę na postoju taksi. O kurde, o, W C. O, ej, ta, takie auto, tylko że jeszcze by było miejsce na przodu i z tyłu W C. Dla mnie to by było idealne. Idealne. Czajcie, chcecie iść do łazienki, stop i sobie idziecie i załatwiacie swoje potrzeby fizjologiczne. O, tu jest postój taksi. I ja sobie tak, niby tu wjadę, ale nie do końca. I wyjeżdżam. Ej, ale halo, tu jest nieodśnieżone w ogóle. I wjeżdżam. O, o nie. Bo jest tu takie coś jak radar przejazdów i jakby pojawia się do dyspozycji dla kilku kierowców do akceptowania. No i ja klikłam, że akceptuję, ale tutaj mi napisało, że już, że ktoś był szybszy po prostu. No nic. Jedę po panią Danę, złapałam kursik. To będzie króciutki, bo pod Galerię Kazimierz.
Dzień dobry, tak, zapraszam. I na Galerię Kazimierz.
Proszę?
Na Galerię Kazimierz.
Tak, tak.
Dobra, i czy...
Jezu, jak u pani świątecznie.
A czy była pani grzeczna w tym roku?
Boże, no nie wiem, nie wiem.
Dobra, to połowicznie cukiereczek od Mikołaja.
Jezus, ale miło.
<laughs> Dobra, o Jezu.
Dziękuję bardzo. Jezu, cudownie.
A dziękuję. <laughs> Czekam na kurs, jestem pod Galerią Kazimierz. Dobra, robaczki, próbuję się stąd wydostać. To nie jest takie proste, bo tu się korki zrobiły. Aha, dobra, Kamil już tu wsiada.
Dobry.
Dzień dobry!
Witam panią.
Ho, ho, ho! <laughs> No, tylko dobra, tu wyjechać stąd to jest problem zawsze.
Ale pięknie. Nie, nie będzie problemu.
Nie? Dobra.
Już pani da radę.
Dobra, gitara. No to szybkie pytanie, czy był pan grzeczny w tym roku?
Ja byłem bardzo niegrzeczny.
Nie? No to rózga! Nie, no dobra, przymykamy oko. Proszę, cukierasek.
Ojej, to dziękuję ślicznie.
Mikołajki są.
Ale przepięknie w ogóle, nie no super, jestem w szoku.
No.
Wszyscy tak? Tylko czy pani tak wyszła z taką inicjatywą?
Nie, nie, nie wiem, czy jeszcze ktoś, ale z tego co wiem, to, to chyba, no, to nie jest must have, nie?
No nie, ale super. Nie no, mega.
A, dziękuję, ale będzie ciemno, to będzie jeszcze lepiej, bo będzie bardziej te światełka widać.
Jeszcze ten nosek na przodzie <laughs> zasuwa, no.
No, to, bo to nie jest, to nie jest taksówka, to są sanie.
To jest renifer.
A, dobra, renifer, tak.
Jeżdżący renifer.
Renifer, dokładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ho, ho, ho.
Jak mikołajkowo.
<laughs> No bo Mikołajki. Pytanie numer jeden, czy była pani grzeczna w tym roku?
No. Oczywiście.
To proszę cukierasek na Mikołaja.
<laughs> Dziękuję. Tu jest trochę więcej miejsca, chociaż niekoniecznie, bo
A dzieciaki były grzeczne w tym roku?
No oczywiście, jak zawsze.
Mogę dać cukierasa?
Może pani.
Proszę. Bierzcie. Mam nadzieję, że pani nie spieszy.
Przeżyje.
Pani też?
Ja mam takie.
Dobra, to miłego! Ho, ho! Złapałam w zasadzie z miejsca obok Artura. Nie musiałam nic ruszać się. No to sobie czekam na niego. Ja już wysadziłam pana Artura i trafił mi się pan Wojtek z Eliasza Radzikowskiego, czyli w zasadzie mam dwieście metrów do niego. Więc ideolo i jedziemy na Miechowską. Czekam na pana Wojtka, czas mi nalicza.
Ho, ho, ho!
Dzień dobry, ale o, ale ma pani fajny wystrój.
Dzień dobry! Dziękuję bardzo.
Tak.
I pytanko, czy byli panowie grzeczni w tym roku?
O, kojarzę panią.
O, a byliście grzeczni w tym roku?
No, myślę, że tak.
No to cukierasek od Mikołaja. Proszę sobie się poczęstować.
Okej, dziękujemy bardzo.
Dobra, to jazda. Dobra, i to tutaj gdzieś.
Tak, dokładnie.
Okej. Dobra. To dzięki.
Dziękuję.
Siema!
Zrzutam A G H Święta Dzieciom, może się dociepnąć.
Okej. Poczekaj.
Ale widzę, że masz podobny strój jak ja, to atakuję.
E, dobra.
W ogóle nie powinienem, bo mieliśmy zbierać tylko na terenie A G H u, ale już cię zaatakowałem, bo <laughs> zajebistą masz taksówkę, to już trudno.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, sztos.
Pa, pa.
Fajnej dniówki, nocki.
No, dzięki, pa.
Cześć.
I kolejny kursik na Chocimską trzy. Idziemy pana Dominika.
Nowa wiadomość od Dominik, minutka.
O, widzicie, tutaj lektor Ubera czyta. I napisał mi pan minutka, no i mi pani przeczytała. Jakbym, na wypadek, gdybym nie umiała czytać. <laughs> Ho, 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 dzień dobry. <laughs> Okej, krótki te, na Teatr Bagatela. Pytanie numer jeden. Pytanie numer dwa, czy państwo byli grzeczni w tym roku?
My zawsze.
Dobra. To cukiereczek na Mikołaja. A, no dobra. Dzięki. Dobra mi się królisie, wysadziłam pasażerów i zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy na Placu Szczepańskim. Kursy coś tam sypią z radaru, ale ich nie biorę. Może coś mi się uda na łapkę szczelić. Piękny renifer, może ktoś podejdzie. Dobra, i czekamy. Patrzcie, jak pięknie tu wygląda. Tu jakaś ym, szopka krakowska. Tutaj jest lejkonik? Wypałam kurs urzędniczej, więc mam kawałek, ale tam nic nie wpadało za bardzo. No i cisnę, cisnę.
O, ale mi się kurwy właśnie na taksówkę trafiło.
Ho, ho, ho! <laughs> Dobra, pytanie pierwsze.
Tak, Asia, Joanna, dokładnie.
E, Roid, okej, dobra, i na Roi.
Tak.
Dobra, i pytanie drugie, czy pani była grzeczna w tym roku?
Zdecydowanie byłam grzeczna.
Proszę, cukiereczek na Mikołaja.
Jejku, <laughs> dziękuję.
I jedziemy.
O, to jest po prostu najmilsza rzecz dzisiejszego dnia, zdecydowanie. Po prostu miałam dużo szczęścia.
No.
Ja myślę, że na panią dzisiaj trafiają tylko grzeczni klienci.
<laughs> No już parę odpowiedziała, że było niegrzecznych, ale i tak dostali cukierka.
A, jak oni się tu znaleźli, prawda?
<laughs> No.
Tyle szczęścia mieli.
<laughs>
O, ale super, nigdy nie widziałam takiego pomysłu. Ale od razu banan na ustach, jak tylko zobaczyłam tutaj reniferka.
No.
O.
Renifer, tak, idealnie.
To zrobiła pani sobie tutaj świąteczny nastrój.
Tak. <laughs>
Czy do pani dzisiaj też przyjdzie Mikołaj?
No, przyjdzie.
To całe szczęście. Bo to tak jakby cały dzień Mikołajem, to później dobrze by było, żeby ktoś też był Mikołajem.
Chyba tak. Tak, no. To jak tam dzionek minął?
U mnie całkiem nieźle. Wszystko jak na razie do tej pory dobrze. Tam, gdzie Mikołaj miał dotrzeć, to nawet udało mu się dotrzeć na czas.
Mhm.
Więc jest nieźle. A u pani?
No to dobrze, ale już do domu.
Tak, ja już do domu dzisiaj.
No okej, no ja też jeżdżę od dziesiątej w zasadzie. No i jakoś tak szybko zleciało.
A ja myślę, że wszyscy byli e, ukochani, jak do pani wsiadali.
Tak. <laughs>
Prawda? Plus dziesięć do humoru.
No to super, no to się cieszę.
Dzisiaj pani ozdabiała, czy wczoraj?
Dzisiaj na wariackich papierach y, z narzeczonym i tak kurde pluliśmy <laughs> sobie w brodę, czemu nie zrobiliśmy tego wczoraj, bo on musiał do pracy jechać, się spóźnił.
O. A, ale miał ważny powód.
Tak, tak, no.
Może go w pracy zrozumieli.
Nie, no myślę, że tak. No tam do pracy też wbiłam. O dobra, wpuszczę go z cukierasami, więc myślę, że wy- wybaczą.
A, to dobra, dobra taktyka na tych pracodawców, dokładnie.
Hej!
Mikołaj?
Byliście grzeczni w tym roku?
Byliście czy nie?
Tak czy nie?
Tak.
Tak? Mogę dać cukierka? No to dobra. Proszę.
Dziękuję. Oj, wzięłam dwa.
Spoko, możesz sobie zostawić. A dla pana?
Nie, dziękuję.
Dobra.
Dziękujemy.
Dzięki, wesołych Mikołajek. Kochani, cukierki rozdane. Większość pasażerów była grzeczna, chociaż były wyjątki, ale koniec końców e, się przyznali, że byli grzeczni. Także ja jadę do domu. No co? Dzięki, że mnie oglądaliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Pa!